Witam, dzisiaj chciałem Wam pokazać borowika klinotrzonowego, dawniej znany jako borowik omglony. Proszę zobaczyć, jak wygląda. Po przełamaniu bardzo mocno siwieje. Żółte rurki, dość wysoko to jest taki lekko brązowawy trzon, ale no mniej więcej tej samej barwy co kapelusz. Proszę zwrócić uwagę. Przy górze jest jaśniejszy trzon, wchodzi w taki żółty, ale każde uszkodzenie <clears throat> bardzo mocno powoduje, że on... Kurczę, jak mi to dzisiaj niezgrabnie wszystko idzie. Każde uszkodzenie powoduje, że on bardzo mocno zmienia barwę. Proszę zobaczyć. Tutaj go może pokażemy kawałek. O, szybciutko od razu zmienia. Tak samo tutaj. Bardzo szybko i bardzo mocno zmienia tą barwę. Trzon widzicie, jaki jest. <clears throat> Tak samo tu jest młodszy owocnik, ale już zaczął ten trzon ciemnieć. U góry jeszcze dosyć jasno jest żółtawy, ale zaczął ciemnieć. No i tak samo uszkodzenie, jakiekolwiek uszkodzenie trzonu powoduje, że on robi się taki ciemny w tym miejscu. Przełamiemy go tutaj szybko i też zmienia szybko barwę z żółtej na taki niebieski fiolet. Tak wygląda ten borowiczek. Teraz jeszcze chwilkę odczekałem, żeby Wam pokazać, co się potem z tym borowikiem omglonym dzieje. Zobaczcie, że teraz wygląda tak, jakby był cały odymiony. Tak on teraz wygląda. W miejscu, gdzie był fioletowy, jedną ręką się tak źle trzyma, zrobił się na taki szary.
No i w tych miejscach, gdzie go uszkodziłem, zobaczcie, to tak wygląda tak, jakby był cały odymiony dymem. Tak samo na tym drugim owocniku pokażę, jak on wygląda. Po dłuższym dotykaniu go w różnych miejscach on zamienił się w taki właśnie odymiony. Tak wygląda. Dobra. Będę kończył. Dziękuję.